Ariel, na konferencji prasowej trener Piotr Nowak wyrażał się o tobie w bardzo pozytywny sposób. Mówił, że świetnie się wpasowałeś w zespół, że jesteś ważnym ogniwem tego zespołu. Czy ty się zgadzasz z tą opinią?
Ja nie lubię mówić o sobie, tak? To nigdy gdzieś tam nie było w moim zwyczaju, natomiast skoro trener tak uważa, no, są to fajne, miłe słowa. Co do mojej osoby, na pewno dobrze się wprowadziłem, bo przede wszystkim fajnie się czuję w szatni. Znam wielu zawodników z tego poprzedniego mojego pobytu w Lechii. Ta szatnia gdzieś tam nie zmieniła się w tak wielkim stopniu, mimo że tego czasu nie było za dużo, bo przychodziłem na początku lutego do drużyny, czyli dwa tygodnie przed ligą, natomiast tak jak mówię, szatnia mnie fajnie przyjęła, tak gdzieś tam aklimatyzacja nie przebiegała tak długo. Fajnie zaczęliśmy tą rundę, bo od tego meczu 3-0 z Jagiellonią, także to też gdzieś tam miało wpływ na tą moją aklimatyzację, także wszystko przebiega zgodnie z planem. Został już tylko niecały miesiąc, tak, mojego pobytu w Lechii. Natomiast co do mojej przyszłości nic na ten temat nie wiem, także
W niedzielę zagramy z Koroną Kielce. Nie jest to łatwy rywal. Pokazali już w tej rundzie finałowej, że ciężko się z nimi gra, bo i Lech miał problemy, i Jagiellonia straciła punkty. Nie będzie to łatwy mecz.
nie będzie na pewno łatwy mecz. Myślę, że nie mieliśmy żadnego meczu łatwego w tym sezonie. Ta liga jest strasznie wyrównana i tutaj, tak jak powiedziałaś, no Korona fajnie, fajnie gra ostatnio, pechowa porażka na Lechu Poznań, remis z Jagiellonią, gdzie powinni ten mecz wygrać, także tutaj na pewno nie możemy sobie pozwolić na chwilę dekoncentracji i na jakiekolwiek lekceważenie tej drużyny, bo to na pewno może nas drogo kosztować, natomiast gramy u siebie, tak, wygraliśmy dwa ostatnie mecze w niezłym stylu, myślę, także tutaj jak najbardziej wszystko gdzieś tam przebiega zgodnie z planem, 6 punktów po dwóch meczach, czyli to, co sobie zakładaliśmy i tutaj pełni nadziei jesteśmy do meczu z Koroną przygotowani.
Przed nami dwa mecze w Gdańsku, potem wyjazd do Poznania, a po Poznaniu już dwa ostatnie spotkania w tym sezonie. Czy zaczynacie już czuć, że powoli zbliża się koniec tego sezonu i macie jakąś w głowie już myśl, jak to się skończy?
No myślę, że nikt jeszcze nie myśli, jak to się skończy, bo te różnice są tak małe, że tak naprawdę każdy z tych czterech klubów może sięgnąć po końcowy triumf, także tutaj gdzieś tak naprawdę zostały 3 tygodnie, czyli sezon już wchodzi na ostatnią prostą. Każdy myślę, że myśli o tym przyszłym meczu, bo tak tu jest, że nie możemy sobie pozwolić, tak jak mówiłem, na jakąś tam dekoncentrację, na lekceważenie Korony, bo ten mecz to jest podstawa, tak żebyśmy wygrali później kolejny mecz u siebie, także będziemy myśleć o Jagiellonii, natomiast tak jak mówię, no drużyna jest dobrze przygotowana, super atmosfera po tych ostatnich dwóch wygranych, także nic tylko grać w niedzielę i zostawić 3 punkty w Gdańsku.